A zwyciężczynie to... Powiedzcie nam, chcecie mieć dwa oddzielne pokoje, czy jeden wspólny? No i dobrze, ale doszły mnie słuchy, że będziecie musiały na najbliższym koncercie zaśpiewać trochę inną piosenkę od tych, co przed chwilą śpiewałyście. Chwilę, ale jaki koncert? Ej, czy to te zwyciężczynie w tej loterii?
Czy mogą coś dla nas zaśpiewać?
Witam wszystkich! Bo zgłaszając się na tą loterię, nie możecie się już wycofać. Było przeczytać dokładnie regulamin. To jakaś książka! Tam coś jest! Zobacz! Ostrożnie wyrwiesz tą kartkę. Czytaj dalej. A 27 października 2014 roku i chyba przyjdą. I zawładniemy waszym światem. Zobaczycie, bo zagubi. Proszę, nie róbcie sobie z nas żartów. No, my chcemy się widzieć z królową. Moja droga, wydaje mi się, że to są jednak brednie, tak jak mówi twoja koleżanka. Widzę, że pani coś wie. Dlaczego pani nam nie chce tego powiedzieć? Wynocha! Nie! Książkę zostawcie! Ale to jest nasza książka. Zostawcie ją! Dobrze. Staś, idziemy. Mieli ją schować w bezpieczne miejsce. Muszę tam wrócić, odzyskać książkę. Co takiego? Po co ci ona? Po prostu idziesz ze mną czy nie? Wiesz co, Stacy, nie chcę się bawić w te twoje gierki.